Dzień dobry moi drodzy, witam Was w Kameralnie. To jest nowe Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S generacji dziewięć dziewięć dwa. I nie, wcale nie mam dzisiaj zamiaru mówić o kolejnych oznaczeniach modelu dziewięćset jedenaście, bo to już rozpocząłem przy okazji filmu z pierwszą generacją dziewięćset jedenaście. Ale dzisiaj mam zamiar za to sprawdzić, czy nowe Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S dziewięć dziewięć dwa jest rzeczywiście szybsze nawet od elektrycznego Taycana. A poza tym, czy nowe Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S może nadal spełniać taką rolę, jaką zawsze spełniały dziewięćset jedenaście, czyli uniwersalnego sportowego samochodu. Nowe dziewięćset jedenaście Turbo S oprócz wersji coupé jest dostępne również w wersji cabrio. I nie jestem pewien w sumie, czy chciałbym mieć ten samochód w wersji z softtopem, ale jednego jestem pewien za to. Od pewnego czasu zacząłem się wręcz fascynować dziewięćset jedenaście i całą jej historią, a nigdy dotąd nawet nie byłem fanem tego samochodu. Nawet ten samochód mi się nie podobał. Więc potraktujcie mnie po prostu jako przykład na to, że czasem wystarczy się po prostu przekonać. Natomiast nie to jest dzisiaj najważniejsze, więc odpalam i wyjeżdżam na drogę. Niestety zaczęło padać, moi drodzy, ale ja zatrzymałem się w tym momencie po to, żeby przetestować procedurę startu, czyli tak zwany launch control. I wiele już słyszałem, wiele widziałem, ale jestem naprawdę podekscytowany, jestem niesamowicie ciekaw, jak to jest poczuć to samemu, ale po drugie, cały czas mam w pamięci launch control z Taycana Turbo. Taycanem Turbo jeździłem całkiem niedawno. Jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to koniecznie sprawdźcie. Tam byłem pod ogromnym wrażeniem, bo to auto przyspiesza niesamowicie szybko. Zresztą wiecie, jak przyspieszają samochody elektryczne, a tym bardziej samochody elektryczne, które są stworzone po to, żeby jeździć szybko, tak samo jak Taycan właśnie. Natomiast Turbo S podobno robi jeszcze większe wrażenie. I procedurę Launch Control uruchamia się w Porsche bardzo prosto. W tym momencie muszę przejść na Sport Plus. Spoiler wysunięty, zmniejszony prześwit. Ok, układ wydechowy się otworzył, bo mamy tutaj ten opcjonalny sportowy układ wydechowy, więc pozostało mi w tym momencie chyba jedyne wcisnąć lewą stopą mocno hamulec, a prawą gaz. O, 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 to jest niemożliwe. Okej, okej, jeszcze raz.
O! A, to jest dużo szybsze niż Taycan. To jest dużo szybsze niż Taycan Turbo, którym miałem okazję jeździć całkiem niedawno i mam to porównanie w miarę świeżo. Nieważne, moi drodzy, w nowym dziewięćset jedenaście Turbo S z tyłu umieszczony jest oczywiście trzy i osiem litrowy podwójnie doładowany bokser o mocy sześciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych i ośmiuset newtonometrach maksymalnego momentu obrotowego. Tak, to cały czas dużo więcej, dużo więcej niż miało poprzednie Turbo S, ale jestem do tego przyzwyczajony, bo dziewięćset jedenaście są w tym momencie rozbuchane pod względem mocy, newtonometrów, przyspieszenia, a nawet gabarytów do granic możliwości. Są rozbuchane niesamowicie, są na drodze wszędzie i są na drodze najszybsze. I, i to jest generalnie chyba teraz dewiza dziewięćset jedenaście. Nie wiem, w którą stronę idzie Porsche z tym modelem, ale chyba właśnie w tę. To, co dzieje się z dziewięćset jedenaście z generacji na generację, jest po prostu niesamowite. I to jest moim zdaniem niepodważalne i uniwersalne. dwa i siedem dziesiątych sekundy od zera do stu kilometrów na godzinę, czyli o dwie dziesiąte sekundy szybciej niż poprzednie dziewięćset jedenaście Turbo S i o sekundę szybciej niż poprzednie dziewięćset jedenaście Turbo S w przyspieszeniu od zera do dwustu kilometrów na godzinę. Moi drodzy, to jest zaledwie osiem i dziewięć dziesiątych sekundy od zera do dwustu. Do dwustu! I mam wrażenie, że kiedy przekracza się tę magiczną barierę trzech sekund przy przyspieszeniu od zera do stu kilometrów na godzinę, to każda dziesiąta sekundy mniej to już jest i tak naprawdę spore osiągnięcie, przy czym niektórzy twierdzą, że tym samochodem można przyspieszyć do pierwszej setki w dwie i pół sekundy. Dwie i pół sekundy! Oczywiście nowy Turbo S wzorem innych odmian jest szerszy, ma inny rozstaw kół, lepszą aerodynamikę i po raz pierwszy różny rozmiar opon na obu osiach, bo z przodu to jest dwadzieścia, z tyłu dwadzieścia jeden cali. Oczywiście z tyłu jest też dużo szerzej. Zastanawiam się cały czas, o ile lepsze może być to następne, kolejne dziewięćset jedenaście od tego, dziewięć dziewięć dwa, ale przy tym zastanawiam się, jak oni to robią, że ten samochód przez tyle lat zachowuje cały czas ten sam charakter, cały czas ma tę samą tożsamość i czułem to również, jak jechałem pierwszą dziewięćset jedenaście całkiem niedawno w wersji T, czyli tą lżejszą, tą bardziej ascetyczną. Natomiast to w sumie nie jest w tym momencie ważne. Ważne jest to, że to auto przez lata praktycznie się nie zmienia. Oczywiście mamy cały postęp technologiczny, to wszystko jest dużo lepsze, dużo bardziej spektakularne, ma dużo większe możliwości, natomiast cały czas dziewięćset jedenaście, nawet w wersji Turbo S, czyli w takiej kompletnie zwariowanej odmianie, jest uniwersalnym autem sportowym na co dzień. I o tym się przekonuję pff, o, cały czas. Jeździłem poprzednią dziewięćset jedenaście Turbo S dziewięć dziewięć jeden kropka dwa. Wiem, że niektórzy mogą się pogubić w tych wszystkich oznaczeniach, ale tak, poprzednia generacja to było dziewięć dziewięć jeden, później jakby lifting dziewięć dziewięć jeden kropka dwa i właśnie tą odmianą dziewięćset jedenaście Turbo S miałem również okazję jeździć. Ona była jeszcze bardziej taka chropowata w odczuciu, taka bardziej dosadna. Ta jest lekko wytłumiona względem tamtej. O, dobrze, że się minęliśmy, bo dziewięćset jedenaście jest okrutnie szeroka.
Ale tak, cały czas ten charakterystyczny dźwięk dziewięćset jedenaście jest tutaj zachowany. To jest coś niesamowitego. I to auto, jak ono się prowadzi. Jakie tu są pokłady momentu, aż mi zasycha w gardle. To auto jest skuteczne w każdym zakresie obrotów i nie mogę wyjść z podziwu za każdym razem, kiedy wsiadam do jakiejkolwiek dziewięćset jedenaście. Moi drodzy, bardzo chciałem podziękować wypożyczalni Cylindersi, bo Karol całkiem niedawno wysłał mi es em es-a, że słuchaj, nowe dziewięćset jedenaście Turbo S jest w naszej ofercie, możesz go wziąć, możesz sprawdzić, możesz zrobić o nim film i powiedziałem, o tak! To jest to, bo to nie będzie dla was tajemnicą, że to nie jest pierwszy raz, kiedy jeżdżę nowym dziewięćset jedenaście, bo oczywiście, że nie. Oglądaliście przynajmniej, jeżeli to zrobiliście na moim kanale, już przynajmniej dwa filmy z nowym dziewięćset jedenaście dziewięć dziewięć dwa w odmianie cztery S, za każdym razem, w dwóch kolorach oczywiście, więc możecie sobie wybrać, który chcecie, więc dzisiaj nie będę się starał powiedzieć czegoś nowego o nowym dziewięćset jedenaście, bo nie będę tego wszystkiego powielał. Wszystko, co miałem powiedzieć, chyba zostało powiedziane, natomiast o samym Turbo S-ie można również gadać godzinami, to na pewno. Ale równie dobrze można by nim jeździć godzinami, bo to jest przede wszystkim to... O Boże! To auto jest... jest chore! Jest chore! Nie potrzebujecie takiego przyspieszenia w waszym samochodzie, to jest bez sensu. I autentycznie jest to chyba w tym momencie najszybszy samochód, jakim w życiu jeździłem. W życiu nie czułem takiego przyspieszenia w żadnym innym samochodzie, którym oczywiście ja jeździłem. Nie wątpię, że są szybsze, ale to jest już porównywalne wrażenie do auta elektrycznego, gdzie ten moment obrotowy jest dostępny właściwie zero-jedynkowo. Tutaj uczucie jest, no, niemal zbliżone. O! O! Jestem pod takim wrażeniem, pod jakim nie byłem chyba nigdy. Chyba nigdy. To, to jest, jak to mówią Anglicy, another level. To jest inny poziom. Inny poziom, zupełnie inny poziom. To w niczym nie przypomina McLarena pięćset siedemdziesiąt S, czy siedemset dwadzieścia S, czy Lamborghini Huracan Evo. Nie, to jest po prostu szybsze. Ale wyciszając się jeszcze na chwilę, moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że nowe Turbo S jest w stanie przenieść jeszcze więcej momentu obrotowego na przednie koła, w tym momencie aż do pięciuset newtonometrów, więc te pokłady trakcji są tutaj naprawdę spore. Oczywiście teraz spadł trochę deszcz i czuję, że on lekko gdzieś tam traci przyczepność, ale mimo tego jest w stanie osiągnąć o tyle, że boję się. Jeszcze raz! Jezu!
O. Jazda nowym Turbo S-em to jest po prostu nieustanne rozmycie ekranu. Trochę taki efekt jakby w grach komputerowych. Nie wiem, czy kiedykolwiek tego doświadczaliście, ale na pewno jestem w stanie powiedzieć, że na pewno. To tak, to, to jazda nowym dziewięćset jedenaście Turbo S to jest po prostu gra komputerowa. Jedyne, co widzicie przez przednią szybę, to rozmyty krajobraz. Wszystko, co jest wokół was. I chyba chwilowo mam dosyć. Nie sądziłem, że, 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 <clears throat> że kiedy, <laughs> kiedykolwiek to powiem, ale tak. I jeszcze do tego trzeba stwierdzić jasno, że nowe dziewięćset jedenaście Turbo S jest, no, najdoskonalszym samochodem, którym mógłbym mieć na co dzień. Najdoskonalszym samochodem, którym mógłbym jeździć po prostu codziennie rano do niego wsiadać, odpalać, pojechać gdziekolwiek. Do pracy, na zakupy, na kawę, do restauracji, do teatru, do kina. Gdziekolwiek chcecie. dziewięćset jedenaście Turbo S jest tam z wami. Ho, ho, ho. O, chyba muszę na chwilę wysiąść i pozbierać myśli, moi drodzy. Akurat jestem w pięknych okolicznościach przyrody, więc trochę pokontempluję i zaraz do was wrócę. Wystarczyło parę minut, żebym porobił trochę zdjęć. I już zrobiło się ciemno. Ale jakkolwiek by nie było, okej, zgadzam się, dobra, rzeczywiście ktoś powie, to jest strasznie drogi samochód. Owszem, to jest absurdalnie wręcz drogi samochód w tym momencie i dziewięćset jedenaście, tak jak rośnie w siłę, rośnie w gabaryty, tak rośnie również w cenę w konfiguratorze. I ja ostatnio właśnie skonfigurowałem sobie takie moje idealne dziewięćset jedenaście Turbo S, bo szczerze mówiąc, no tak jak wam powiedziałem, jestem jego fanem, idealne dream, dream spec, tak, dream spec, tak by można to nazwać. Taka konfiguracja marzeń. Także żebyście wiedzieli dokładnie, ten samochód w konfiguratorze Porsche zaczyna się od miliona siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Natomiast ja wrzuciłem sobie na niego lakier Carmine Red za czternaście tysięcy złotych, felgi z serii Exclusive Design z takim satynowym wykończeniem za prawie osiemnaście tysięcy łącznie, sportowy układ wydechowy, oczywiście system unoszenia przedniej osi, bo to jest naprawdę <laughs> bardzo potrzebne, karbonowe lusterka, szklany dach, nagłośnienie Burmestera i tym podobne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co chciałbym mieć w swoim idealnym dziewięćset jedenaście Turbo S. I uwaga, zatrzymałem się na cenie miliona dwustu tysięcy złotych, co w sumie trochę mnie zdziwiło, bo byłem w stanie bez wątpienia powiedzieć, że za chwilę dojdę do granicy półtora miliona spokojnie. Nie, tak się nie stało rzeczywiście, bo okazuje się, że w Turbo S-ie naprawdę sporo rzeczy dostajecie w standardzie. Zdziwiłem się dlatego, że zazwyczaj konfiguratory Porsche opiewają na niesamowitą ilość opcji, ale w Turbo S-ie Owszem, jest ich sporo, ale nie aż tak dużo, jak się spodziewałem, więc ta cena nie urosła do <laughs> niesamowitych granic. Można by się zastanawiać, oczywiście dajcie znać w komentarzach, jeżeli, jeżeli chcecie się włączyć w dyskusję o dziewięćset jedenaście Turbo S, bo jest o czym dyskutować. A poza tym kliknijcie łapkę w górę, jeżeli ten film wam się podoba oczywiście. A <laughs> poza tym możecie zawsze zasubskrybować ten kanał, żeby zobaczyć wszystkie filmy, które oczywiście nadchodzą.